Witajcie na 9. odcinku programu Poranek z Ameryką, w którym przechodzimy przez najważniejsze wiadomości ze Stanów Zjednoczonych z ostatnich 24 godzin w mniej niż 10 minut. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie codziennie rano dowiadywać się, co dzieje się za oceanem, i wyślijcie tę serię osobie, która interesuje się amerykańską polityką. Dzisiaj na programie debata kandydatów na burmistrza w Nowym Jorku. Brali udział socjalista i faworyt Zohran Mamdani, były gubernator stanu Andrew Cuomo i republikanin Curtis Sliwa. Media już dały werdykt, kto wygrał. Donald Trump miał dwugodzinną rozmowę z Putinem wczoraj i dużo o niej napisał. Oraz John Bolton, były doradca Donalda Trumpa do spraw bezpieczeństwa narodowego, który od długiego czasu jest wrogiem republikanina, był oficjalnie oskarżony o nieuprawnione posiadanie i ujawnienie dokumentów. Wszystko to i więcej, na przykład najnowsze sondaże z Virginii i New Jersey, już za chwilę. Oglądacie kanał Blah Blah USA, program Poranek z Ameryką. Pamiętacie Kamala Harris? Zakładam, że tak. Kandydatka demokratów na prezydenta USA niedawno wydała książkę i jutro na kanale będzie właśnie o niej filmik. Powiem wam, że w książce było tyle soczystych plotek i nie mogę się doczekać wam o nich opowiedzieć. Zaczniemy dzisiaj od debaty kandydatów na burmistrza Nowego Jorku. Wielkich wiralowych momentów z debaty nie było. Według Politico Mamdani nie popełnił ani małych, ani dużych błędów. Był uśmiechnięty, pewny siebie i przez całą debatę trzymał się swoich głównych przekazów. Od początku aż do samego końca, kiedy zadeklarował, że bardziej martwi go przystępność cenowa niż wypowiadanie się na temat pomnika Krzysztofa Kolumba. Wycofał się od swoich bardziej kontrowersyjnych poglądów, jak pozbawianie policji funduszy. Cuomo próbował atakować, lecz on także jest podatny na ataki. Sam zrezygnował ze stanowiska gubernatora stanu kilka lat temu przez oskarżenia o bardzo niepoprawne zachowanie z kobietami. Do tego jeszcze na scenie był republikański kandydat Curtis Sliwa, który często atakował Cuomo, pomagając Mamdaniemu. Naprawdę wygląda na to, że republikanin rzeczywiście przyczyni się do wygranej socjalisty w Nowym Jorku. Skoro że nie było tych dużych wiralowych momentów od stron Cuomo, to debatę wygrał Mamdani, którego wsparcie nie spadnie i komfortowo utrzyma dominującą przewagę w sondażach. Ostatnia szansa Cuomo to ostatnia debata, zaplanowana na 22 października. Donald Trump opublikował następujący wpis na temat rozmowy z Władimirem Putinem. Zakończyłem właśnie rozmowę telefoniczną z prezydentem Władimirem Putinem z Rosji, która była bardzo owocna. Prezydent Putin pogratulował mi i Stanom Zjednoczonym wielkiego osiągnięcia, jakim jest pokój na Bliskim Wschodzie. Coś, co, jak powiedział, było marzeniem od wielu.
Coś, co, jak powiedział, było marzeniem od wieków. Wierzę, że sukces na Bliskim Wschodzie pomoże w naszych negocjacjach mających na celu zakończenie wojny między Rosją a Ukrainą. Prezydent Putin podziękował pierwszej damie Melanii za jej zaangażowanie na rzecz dzieci. Był bardzo wdzięczny i powiedział, że ta współpraca będzie kontynuowana. Poświęciliśmy również dużo czasu na rozmowę o handlu między Rosją a Stanami Zjednoczonymi po zakończeniu wojny z Ukrainą. Na zakończenie rozmowy zgodziliśmy się, że w przyszłym tygodniu odbędzie się spotkanie naszych doradców wysokiego szczebla. Początkowe spotkania ze strony Stanów Zjednoczonych poprowadzi sekretarz stanu Marco Rubio wraz z innymi wyznaczonymi osobami. Miejsce spotkania zostanie ustalone. Prezydent Putin i ja spotkamy się następnie w uzgodnionym miejscu, w Budapeszcie na Węgrzech, aby sprawdzić, czy możemy zakończyć tę niechlubną wojnę między Rosją a Ukrainą. Prezydent Zełenski i ja spotkamy się jutro w gabinecie owalnym, gdzie omówimy moją rozmowę z prezydentem Putinem oraz wiele innych kwestii. Wierzę, że dzisiejsza rozmowa telefoniczna przyniosła znaczny postęp. Oczywiście to jest kolejny podobny wpis Donalda Trumpa, że miał rozmowę z Putinem i że poszła dobrze, ale zwykle żadnych postępów nie ma. Trump na konferencji prasowej dodał, że zapytał Putina, co myślisz o tym, żeby dać Ukrainie pociski Tomahawk. Trump powiedział, śmiejąc się, że Putinowi nie bardzo podobał się ten pomysł. Dzisiaj spotka się z Zełenskim w gabinecie owalnym po raz trzeci. Miejmy nadzieję, że będzie bardziej jak ta druga wizyta niż jak ta pierwsza. John Bolton jest wrogiem administracji numer 3, który jest oskarżony o przestępstwo. Jak wspomniałem przy poprzednich sprawach, to jest słaby i niepopularny ruch od Donalda Trumpa. Bolton ma 18 zarzutów dotyczących nieautoryzowanego zatrzymania i przekazania tajnych dokumentów. On twierdzi z drugiej strony, że jest oskarżony tylko dlatego, że często jest bardzo krytyczny wobec Donalda Trumpa. Jak sprawa będzie się rozwijała, to będę oczywiście więcej o tym mówił. Wyszły interesujące sondaże z Virginii. Tam kandydatka Partii Republikańskiej Winsome Earle Sears jest na mocnej ofensywie i zmniejsza przewagę demokratki Abigail Spanberger. Atakuje byłą reprezentantkę Izby głównie na temat spraw transgender, jak to, że mężczyźni grają w kobiecych sportach, i oczywiście na temat okropnych słów kandydata demokratów na prokuratora generalnego Virginii. Pomaga Spanberger Pete Buttigieg, który jest na miejscu w Virginii, żeby przekonywać wyborców, oraz ją ostatnio wsparł Barack Obama. W ostatnim sondażu wypuszczonym przez Trafalgar Spanberger prowadziła tylko o 2 punkty procentowe. Wyścig także jest coraz bliższy w New Jersey, gdzie kandydat republikanów ma mniejszą marżę do nadrobienia niż w Virginii. Aktualnie według nowego sondażu Insider Advantage demokratka Sherrill wygrywa o tylko 1 punkt procentowy. John Fetterman, senator z Pensylwanii i najbardziej umiarkowany demokrata w Senacie, może mieć poważnych rywali w prawyborach partii. Będzie starał się o reelekcję w 2028 roku i mimo tego, że zwykle partie wspierają siedzącego senatora w swoich prawyborach, to według Axios może być inaczej w Pensylwanii. Mitch McConnell, były lider republikanów w Senacie przez 18 lat do 2024 roku, który zmaga się z problemami ze zdrowiem, Upadł wczoraj w Kapitolu. Ma 83 lata i nie stara się o reelekcję za rok.
Kidnapping them?
Graham Platner, progresywny kandydat z Maine, upada. Na początku był faworytem i ekscytował wielu demokratów, ale teraz nie dość, że ogłosiła, że dołącza do wyścigu gubernatorka Maine Janet Mills, to wychodzą informacje o tym, co kiedyś mówił. Według CNN nazywał się komunistą, wyzywał policjantów w internecie i obrażał białych ludzi mieszkających poza miastami, twierdząc, że są głupi i że są rasistami. Ale to nie wszystko. Według Politico Platner promował przemoc. Jeśli ludzie spodziewają się walczyć z faszyzmem bez dobrego karabinu półautomatycznego, powinni trochę poczytać o historii, napisał w jednym z usuniętych postów. W innym stwierdził, że uzbrojona klasa robotnicza jest warunkiem sprawiedliwości ekonomicznej. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie za oglądanie odcinka i serii. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybować kanał i wysłać tą serię komuś, kto lubi amerykańską politykę. Dziękuję wszystkim wspierającym. Przypominam, że jutro filmik o książce Kamali Harris. Na programie Poranek z Ameryką widzimy się w poniedziałek, bo warto wiedzieć, co dzieje się za oceanem.